Nikt nie przyjdzie i zrobi to dla ciebie. Nikt nie wstanie rano dla ciebie. Nikt nie pójdzie za ciebie na trening. Nikt nie podejmie za ciebie decyzję. Może czekasz na znak, a to jest ten znak. Zrób coś. Nie czekaj, tylko rób. Dopóki będziesz czekał, nic się nie zmieni. Nie wiem, może myślisz, że ktoś dla ciebie zrobi ten biznes. Nie wiem, może też myślisz, że ktoś dla ciebie się nauczy to wszystko. Masz dwie opcje. Możesz narzekać, ale możesz też działać. Jak ty nic nie masz w życiu, żadne pieniędzy, żadne jakieś tam osiągnięcie, żaden biznes, to dostawaj panik. Weź sobie kartkę i napisz, co są twoje talenty, co ty umiesz, co osiągnąłeś, co masz w kieszeniach, jaki biznes masz, a jak karteczka jest pusta, to panikuj.